Siemano widzowie, listopad to już nie jest raczej dobra pora na ryby, zgodzicie się ze mną, prawda? Ale ja spróbowałem i szczerze nie żałuję. Wpadły parę ryb, ale nie będę spoilerować, więc zapraszam was do oglądania. Ogólnie na widzowie tutaj na jeziorku. Mam tutaj zanętę, taką sam zrobiłem z ziarna. Tutaj podnęcę, o. Jutro przyjdę tutaj na rybki. Tutaj może prawdopodobnie ostatni raz w tym roku, bo jest już listopad. Pisałem ostatnio te egzaminy próbne, ale co, może coś wpadnie jutro tutaj, o. Jeszcze taka, taką całą tą garść wyrzucę tutaj to wszystko. Widzowie, jest następnego dnia. Wczoraj jeszcze podnęciłem dwa razy. Dzisiaj też będę niedługo podnęcać. Tutaj już szukam tutaj robaków. O, jest tutaj jeden. Parę takich gnojaków wezmę. I może dzisiaj coś weźmie. Ale dobra, kopię i zobaczymy. Dobra widzowie, wykopałem już robaki. Tutaj mam. Parę wykopałem też u kur, bo dosłownie kopałem pięć minut i żadnego robaka nie mogłem znaleźć na gnoju. Mam, są tutaj zanętę też, wędeczko oczywiście, spławiczek. Będą iść na dnie. Krzesełko. No i co, może dziś coś wpadnie. Ale szczerze wam powiem, że wątpię. Teraz przyszłem tutaj na jeziorko, o. Jest mega mocna mgła i prawie nie widać brzegu. Tutaj mam zanętę, oczywiście zaraz zanęcę. Jest spokój na jeziorze, w ogóle nic na tafli nie widać. Tam parę ptaków tam, o. Ale co, zanęcam i zobaczymy. Dobra widzowie, mam takiego robaka, o, tutaj założone. Tutaj taki spławiczek, grunt myślę taki, myślę tak z półtorej metra. Zarzucam tak na cztery metry, bo zanęcałem. Ale co, zobaczymy, czy coś będzie. Widzowie, ogólnie ja tutaj miałem zarzucone tutaj tak z pięć metrów. Miałem pięć minut zestaw ten zarzucony, gdzieś poszłem, zrobiłem siku i zobaczcie, coś mi zestaw użarło. Ale jak ja to zaciąłem, to nic nie było. Czyli coś tu się chyba kręci. Nie grałem brania, bo prawie nie było widać. piętnaście minut zestaw był. Wpadła taka rybka piękna. Oczywiście niech wraca do wody. O! Się tak dziwiłem tą płotką, ale co, oczywiście łowimy dalej. Widzowie, ja chciałem coś akurat nagrać. Nie nagrałem przez przypadek brania, bo mi nie działał aparat, ale tutaj taki malutki okonek wpadł. Oczywiście niech wraca do wody. Dobra widzowie, tutaj mam spakowaną wędeczkę.